Ja zawsze patrzyłem na korporacje tak dosyć prosto, że tam po prostu oni, im się ma tylko z, y, zgadzać w cyferkach i według mnie tam nie ma jakiejś większej głębi w tym modelu. Po prostu jeśli cyferki idą w górę, nie ma w tym żadnej ideologii, czy coś po prostu ma iść do góry cyferka. Jeśli idzie do góry, no to robimy dobry produkt i, i model działa. I wtedy pewnie patrzę w, w ten sposób, że tutaj nie ma jakiejś mm, ideologii, jest tylko właśnie ta sfera materialna w ich modelu.
Na podstawie tego, co Qstom powiedział, można się zastanowić, czy w ogóle może istnieć jakiś byt, który nie zawiera w sobie ideologii, czy rzeczywiście coś takiego jak korporacja skupiona tylko na zarabianiu to jest czysty materializm, ale czy jakieś grubsze ideologie nie są zawsze obecne w jakimkolwiek bycie, nawet w korporacji?
Myślę, że poza zarobkiem, co będzie głównym celem takiej korporacji, myślę, że tam jeszcze oni tak jakby starają się dorzucić zbudowanie jakiejś rodziny, powiedzmy, jakiegoś profilu swoich produkcji czy swojej firmy, to wtedy faktycznie byśmy mówili o jakiejś ideologii wrzucania do jakiegoś worka swoich klientów, co będzie pewnie myślał o tym, że to powiedzmy będzie działać w long termie, w dłuższym terminie na korzyść. Chociażby pewnie Apple pewnie tworzy taki model klienta, który jest jakiś specyficzny i pewnie stworzył ideologię właśnie Apple Guy'a i tam się wszystko właśnie też... No to wtedy okej, wtedy mamy tutaj dorzuconą też ideologię do mojego schematu patrzenia na korporację.
Ja stawiam tezę, że nie istnieje byt, który nie jest pod wpływem jakiejś ideologii. No i można użyć tego, tego twierdzenia na różnych przykładach. Można by użyć na przykładzie zupełnie niewinnego i nieświadomego bytu, jakim jest gracz. Gracz, który twierdzi, że on polityką się nie zajmuje i on nie chce, żeby polityka była obecna w grach. Polityka to, to można zaryzykować stwierdzenie, że to synonim ideologii na potrzeby tej rozmowy. No to twierdzenie moje może być kłopotliwe, bo na barki niewinnego, nieświadomego gracza, który chce tylko zajmować się rozrywką, zrzuca nagle duży ciężar. Wy jako gracze, czy wam się wydaje, że wy jesteście wolni od polityki, ideologii, grając w, w wasze gry?
No ja myślę jednak, że ideologia jest, czy polityka jest absolutnie we wszystkim, w każdym aspekcie naszego życia. Zdaje się, że Michel Foucault kiedyś powiedział, że każdy akt twórczy jest zgoła polityczny i ja myślę, że można to rozszerzyć do absolutnego maksimum, że jakby wszystko ma jakiś ukryty lub jawny polityczny cel czy ideologiczny cel i zgadzam się z tym, co powiedziała How to Log into Twitch, że nawet jeżeli korporacja jest nastawiona na zysk, to za tym stoi jakaś ideologia, bo akumulacja zysku czy akumulacja pieniądza nigdy nie jest wartością samą w sobie. To jest pewien, tak sobie o tym myślę, pewien pomost do czegoś, co stoi za tym. Czy, czy to będzie władza, czy to będzie hedonizm, czy to będzie, nie wiem, jeszcze inny cel, to jest to właśnie obecne za tym, za tą akumulacją, więc no ja jako gracz staram się mieć na względzie te wszystkie ukryte i jawne nawiązania i jakieś takie próby powiedzenia mi czegoś, czasami w mniej lub bardziej skuteczny sposób. No są gry, które w bardzo otwarty, bardzo otwarcie komunikują swoją afiliację. Myślę, że Disco Elysium jest grą, która nawet jak próbuje być bezstronna, no to gdzieś tam widać jednak, że deweloperzy byli bliżej lewej strony. Jak się gra w takiego Bioshocka, no to widać, że są tam pewne przekonania na temat ideologii Ayn Rand i myślę, że świadomy gracz powinien móc sobie z tego, z tego zdawać sprawę, powinien móc odszukać te tropy i je zinterpretować. I fajnie byłoby, gdyby też mógł je ocenić przez pryzmat swoich własnych przekonań, doświadczeń i swojej własnej wiedzy. To nigdy nie jest tak, że rozrywka jest po prostu rozrywką.
Ja myślę, że jeśli używamy słowa gracz i wsadzamy go do po prostu jednego ogromnego worka, to mamy worek co najmniej miliarda ludzi, miliarda bytów i jest to po prostu worek, który troszkę zaczyna nie mieć sensu przy takiej skali, no bo na pewno jest tam jakaś ideologia w jakiejś części tych właśnie graczy w tym worku, ale część ludzi będzie miała kompletnie inną ideologię, część będzie w ogóle bezinteresowna, nie interesowała się takimi tematami. To to jest worek wszystkiego naraz, wszystkich możliwych teorii, jakie istnieją naraz i ten worek nic nam nie daje za bardzo wtedy. Więc takie stwierdzenie ogólne, że, że w każdym bycie, w każdym graczu w tym przypadku jest jakaś ideologia, według mnie jest zbyt po prostu ogólne. A na przykład też takie stwierdzenie, że w każdej grze są jakieś elementy polityczne, też jest zbyt ogólne, no bo wtedy te pojęcie się zaciera i coraz mniej ma sensu, bo są gry stricte polityczne, są gry, które mają jakieś tematy polityczne albo jakieś subtelne nawiązania polityczne, a są gry, które po prostu są po prostu głównie grami i tam polityka istnieje, jeśli się wkopiemy w jakieś super głębokie tematy, że ktoś to jednak tworzył i miał jakiś cel, ale faktycznie dzieło będzie załóżmy apolityczne. Nie wiem, chociażby, chociażby jakieś gry arcade'owe typu Pac-Man czy coś. To można na siłę się doszukiwać jakiegoś kapitalizmu czy coś, że on połyka słodycze i tak dalej, ale to jest już no, takie grzebanie trochę na siłę. Albo załóżmy gram teraz dużo Slay the Spire i jakbym uznał, że ta gra jest polityczna, to naprawdę to byłoby taki stretch ekstremalny po prostu. Na pewno gra nie jest o tym <laughs> i nie jest to, to, to jej temat, ani, ani jakiś cel.
Zarysowałeś grupę, którą można nazwać zbiorem, zbiorem wszystkich graczy i według ciebie w tym zbiorze jest podzbiór graczy, którzy, których nie dotyka żadna polityka obecna w grach. To się zgadza?
Tak, uważam, że istnieją byty tak mało zainteresowane polityką, że można uznać, że się nią nie interesują. Bo wiadomo, dotyczy ich polityka, ale to tak samo dotyczy wszystkich, nie wiem, geografia czy, czy biologia, ale zawsze nie, nie interesują się tym w ogóle, po prostu to istnieje. Ale to nie, nie ma to większego znaczenia.
Tak. Tutaj są dwa problemy. Skupmy się na zbiorze graczy, których nie dotyka polityka. To jest coś innego niż bycie nieświadomym, że polityka mnie dotyka. Zrymowałem się. Czy istnieją gracze, którzy nie są świadomi, że polityka ich dotyka? To jest jedno zagadnienie. Drugie zagadnienie jest takie, czy istnieje zbiór graczy, których polityka nie dotyka? Według ciebie, Qstom, obie te opcje istnieją?
Na pewno istnieje opcja pierwsza, to, to na sto procent, czyli gracz nieświadomy, że go dotyka polityka, bo tak jak mówiłem, polityka jest wszechobecna. Ten, wtedy ten drugi gracz, musielibyśmy uznać, że istnieją na świecie jednostki, których nie dotyka polityka. Wydaje, nie, wydaje mi się, że chyba nie ma takich, takich jednostek na świecie, że każde życie mimo wszystko zostało w jakimś tam stopniu przez politykę tknięte.
Okej. No to możemy skupić się na tym pierwszym przypadku, czyli na graczach, którzy nie są świadomi, że polityka obecna w grach w jakiś sposób wpływa na nich. Myślicie, że to jest dobra sytuacja? Nie być świadomym, że coś na nas wpływa?
Chciałbym powiedzieć, że nieświadomość jest zawsze mm, problemem, jest zawsze groźna. Próbuję znaleźć teraz przykład odwrotny do tego, co mówię, kiedy nieświadomość jest um, jakąś wartością, ale nic mi nie przychodzi do głowy. Na pewno niekorzystna jest brak świadomości bycia pod wpływem czegoś, niezależnie od tego, czy to jest ideologia, czy to jest czyjeś działanie, no bo jeżeli coś na nas wpływa, to nie za bardzo jesteśmy w stanie się jakoś przed tym obronić, a wydaje mi się, że taki wpływ bez czyjejś świadomości no, może prowadzić do no, całkowitej kontroli. I ja jestem dość przekonany, że gracze, którzy nie mają świadomości tego, że, że gry często są polityczne, bo w moim przekonaniu każda gra jest, tylko niektóre mniej, inne trochę bardziej, to prawdopodobnie są w stanie wynieść z tych gier nieświadomie pewne przekonania, pewne koncepcje, czasem całe ideologie. I jeżeli to się dzieje bezwiednie, nie ma nad tym żadnego pomyślunku, no to jest to po prostu niebezpieczne. To jest taka, takie ziarno, które może kiełkować.
Zgodzicie się z tym, co Satyr powiedział? Czyli, że nieświadomość bycia pod wpływem czegoś, czy to ideologii, czy to polityki, to rzecz niebezpieczna?
Ja na pewno się zgodzę jako własne podejście, bo zawsze grzebię w wielu tematach, chcę się dowiedzieć, co stało z jakąś produkcją, Ciąg, ciągle się uczę, ciągle chcę się rozwijać, ale tak jakby jak się zgodzę z takim podejściem, żeby tak robić, to nie wiem, czy się zgodzę, że, że nieświadomość zawsze jest czymś gorszym, bo wydaje mi się, że z, można znaleźć przypadki, gdzie osoby, które mniej wiedzą i się nie przejmują wieloma rzeczami, mogą żyć o wiele lepiej, mogą mieć po prostu więcej po prostu takiego czystego szczęścia z życia. I jeśli one nie zrobią nikomu krzywdy, to tak naprawdę nie nam, nie, nie nam to sądzić, czy, czy ktoś tu żyje lepiej od kogoś, czy, czy ja świadomy, czy on nieświadomy. Więc wydaje mi się, że to jest no, zbyt ogólne stwierdzenie, że nieświadomość zawsze prowadzi do czegoś gorszego.
To ja bym zaproponował rozróżnienie pomiędzy życiem dobrym a życiem przyjemnym.